Wypaczona. Manga z gatunku horror w polskim wydaniu jest zamieszczona w jednym obszernym tomiku. Wydana w języku polskim przez wydawnictwo Waneko. Fabuła opowiada o losach chłopaka, który niespodziewanie spotyka się z dziewczyną znaną z japońskich legend miejskich. Nieszczęśnik odpowiada na pytanie potwornej Lolity. Legenda mówi o dziewczynie w stroju Lolity siedzącej na śmietnisku w środku ciemnej nocy. Potworna Lolita pyta napotkanych przypadkiem chłopaków, czy mają siostrzyczkę. Jeśli nieszczęśnik odpowie nie, dziewczyna zrobi wszystko, aby stać się jego idealną siostrzyczką. Natomiast jeżeli osoba odpowie, że nie ma i nie chce mieć, dziewczyna natychmiast go zabija. Co jednak, jeśli ktoś odpowiedziałby tak? Cóż, tego możecie się dowiedzieć, czytając tę mangę. Oprócz głównej historii, która z pewnością spodoba się wielu fanom tego gatunku, w tomiku są również dwa dodatkowe historie, które moim zdaniem są naprawdę interesujące. Jest w nich wiele zwrotów akcji, jak i w głównej historii. Manga jest ciężko dostępna i raczej trudno ją kupić. Z tego co wiem, można jedynie z drugiej ręki. Tomik moim zdaniem był naprawdę dobrze zrobiony. Moją uwagę przykuły świetnie zrobione rysunki i naprawdę wciągająca fabuła. Ogólnie uważam mangę za naprawdę wartą zakupu. Ilustracje mogą wywołać lekki dreszczyk i gęsią skórkę. Sam pomysł jest moim zdaniem dość oryginalny i ciekawy. Jest kilka zwrotów akcji i niespodziewanych momentów, które ciężko byłoby przewidzieć. Jeśli chodzi o zakończenie, jest zrobione w naprawdę dobry sposób.
Myślę, że mangę mogę śmiało polecić. Nie jest to typowy tomik, który ma przestraszyć nas ilością krwi. Jest on dość wciągający i mocno skupiony na fabule, ale również na ślicznych rysunkach. Ale cóż, póki co, mówił do was ktoś z innego wymiaru.